Ja wiedziałem, że my tanio skóry nie sprzedamy i na pewno nie będziemy odpuszczać, bo ja się nie poddaję, ja mam po prostu taki charakter i cieszę się, że udało się wygrać odcinek. Wygraliśmy miejski, wygraliśmy taki klasyk w górach, więc z chłopakami, którzy już tam po kilka razy R5 latali, więc tym bardziej jakby to są takie osobiste moje sukcesy. Czwarte miejsce jakby w debiucie R5 na rajdzie świdnickim też bym brał w ciemno, więc ścigałem się z Grześkiem, który tu z kodem, nie wiem, jechał z 10 razy, nie? No może 10 nie, no ale kilka, więc on zna limity drogi, zna możliwości samochodu, a ja byłem pierwszy raz, więc to naprawdę mnie cieszy, że jeszcze jak trochę jeszcze popracujemy, jak trochę nabiorę doświadczenia, to będę mógł walczyć o najwyższe lokaty. Na ostatniej pętli, na pierwszym odcinku, już na oponie deszczowej właśnie, czyli miękkie boki, gdzieś tam chyba prawdopodobnie trochę za mocno przyciąłem i ściągło nam oponę z felgi, no i ostatnie 2 kilometry jechaliśmy już na feldze do mety, więc no jest tam strata czasowa, no na szczęście jakoś to nie pokrzyżowało klasyfikacji mocno, bo rywale też popełniali błędy, ale szkoda, bo odsunęliśmy się od top 3.
Miałeś ruletkę oponiarską dzisiaj? Była ta zagwozdka, co tutaj wybrać na tą pierwszą pętlę? Kasper wybrał 4 deszcze, no i nie do końca to się sprawdziło. A jak u ciebie było?
No właśnie, rano wydawało mi się, że dobrze wybrałem i później przed tym najdłuższym, gdzie zaczęło nam padać na starcie, zmieniłem na deszcze. A taki zestaw mieszany deszcz slick to w ogóle nie zadziałał. Przestrzeliliśmy jeden zakręt po takiej mega długiej partii, gdzie już na piątym biegu, na odcięciu już Hyundai i jak takie hamowanie z dużej prędkości, no i niestety auto poszło na wprost, poszliśmy w taśmy, więc zanim nawróciłem, no i to są takie dwa dzisiejsze błędy, że raz poszliśmy w te taśmy, źle szczytaliśmy pogodę, no a dwa ten przebity kapeć, więc...
Widziałem te taśmy powiewające <laughs> na dachu w R5.
Ja bym chciał jak najwięcej nim jeździć, jak najwięcej kilometrów robić, żeby zebrać to doświadczenie, żebyśmy byli konkurencyjni w stosunku do reszty stawki, gdzie już mają dużo więcej kilometrów zrobione takimi konstrukcjami, bo to tak naprawdę jak ja policzę, że w zeszłym roku przejechałem 2 odcinki Nadwiślańskiego, 4 Rzeszowa, 3 Śląskiego, to no to było tak 10, no to mamy 20 odcinków asfaltowych mam przejechanych. Około, nie? Kilkanaście, 20 odcinków asfaltowych w życiu samochodem klasy R5, no i już udało mi się wygrać, nie? Jakby pierwsze dwa, więc cieszę się, że jakby tempo mamy dobre, tylko ja wiem, że to doświadczenie, to tego się nie da jakby nauczyć, to trzeba po prostu przejeździć te kilometry, nie? No, dlatego Kacper w pierwszym, drugim czy trzecim roku jeszcze dopiero teraz jest szybki, bo on swoje kilometry też musiał odjeździć, nie? I to, no, tego się nie oszuka, albo mamy worek pieniędzy i robimy te testy, testy, rajd, rajd, testy, no, ale czasy są jakie są, cieszmy się, że mamy takich partnerów, którzy mimo tego wszystkiego, co się dzieje na świecie, dalej nas wspierają, dalej z nami są i naprawdę jestem bardzo wdzięczny, że dzięki nim tu mogę być, więc nie narzekam, z uśmiechem patrzę w przyszłość i będzie dobrze.